Z cyklu Zastygło w baśni. Krzysztof Gosztyła. Jak burczybrzuszek śmiałkiem został. Bajka o złotej kaczce. Czyta autor. Dawno, dawno temu było, choć już w Polsce król nie władał, szewczykowi się zdarzyło to, co będę opowiadał. Żył w Warszawie szewczyk mały, który uczył się zawodu. Kiszki wciąż mu marsza grały, kurtki nie miał mimo chłodu, wciąż uwijał się w warsztacie i od rana do wieczora botki szył, co je wkładacie, gdy zimniejsza przyjdzie pora. Wiele umiał już, lecz majster, Grzela zwało się chłopisko, dawał chleba, sera plaster, kąt do spania, ot i wszystko. Więc nasz Józio z szewskiej braci, bo się Józio zwał chłopaczek, marzył, że gdy się wzbogaci, zje rosołku z kur lub kaczek, kotlecika wieprzowego i knedelków miskę całą, groch z kapustą, a do tego tort, gdyby mu było mało. I tak pośród stuku młotków, nie chcąc z marzeń w jawę wrócić, zaczął w pracy samym środku o rosole z kaczki nucić. Jak już wyjdę na wielmoże, zrobię sobie wielki bal, kaczkę kupię, w garnek włożę, masła grubo aż na cal. Warzyw, pieprzu i szafranu nie poskąpię, tego dam. Podjem sobie jak pan z panów, bo obiadek dobry mam. Nagle majster głośno jęknął: Józiu, nie śpij, do roboty, szyj cholewkę równiusieńko, nie to z drewna dłub saboty. A że był zeń mistrz nie lada, znał się świetnie na rzemiośle, nieraz tak pod nosem gadał: nim coś zrobisz, pomyśl ośle, bo bez tego na nic praca, samo nic nie skapnie z nieba, głupia praca nie popłaca, pomyślunku więcej trzeba. I w warsztacie zatętniło. Obaj szyją, kleją, krają, lecz się w brzuchu nie zmieniło. Józio czuł, jak kiszki grają.
Urururuch, ratatatam, to ja twój brzuch, z głodu tak gram. I tu cię mam, ratatabuch, nie myśl, żeś sam, bo jest nas dwóch. Jak to dwóch? Chciał spytać Józio, rozwarł usta, szurnął nogą i z otwartą został buzią, gdy nań majster spojrzał srogo. Znów na głupstwie ułapiony Józio zwija się i stara, ale myśli z majstra strony, jaka go dziś spotka kara. Tak im minął cały dzionek. Pracowicie, w pocie czoła, aż pod wieczór zabrzmiał dzwonek i dziewczęcy głos zawołał. Tato, Józiu, zmierzch już bliski, złóżcie szydła, koniec pracy. Stawiam wam na stole miski i przynoszę jeść na tacy. Poznał Józio Andzi głosik, bo dziewczęciu Andzia było, a że miał przekąsić cosik, wnet mu raźniej się zrobiło. Siedli, zjedli zupy misę, zakąsili pajdą chleba, majster podniósł czoło łyse i tak rzecze. Jeszcze trzeba zmieść w pracowni, umyć statki i naostrzyć szewskie noże. Wy się tym zajmiecie, dziadki Andziu, Józio ci pomoże. Ja do kupca Deotymy się wybiorę, mam spraw kilka, nie chcę płacić. Zobaczymy. Nosił wilk, ponieśli wilka. Tato, mąki ledwie starczy, już w komorze całkiem pusto. Jutro zrobię biały barszczyk, ale gdyby kaczkę tłustą? Kaczkę, Andziu? Tak, pieczoną, z rozmarynem, pomarańczą i na złoto zrumienioną, taką, że aż oczy tańczą. Całej byś ty radę dała, łódko ci wystarczy przecie. Mnie by cała była mała, krzyknął Józio. Dobrze wiecie, dosyć dzieci, to kaprysy. Andziu w domu grosza nie ma. Znowu spuścił czoło łyse, brodę wsparł rękami dwiema, lecz przypomnę pewną postać, nim do kupca się wyprawię, dzięki której można zostać w mig bogatym, tu, w Warszawie. Jakim cudem? Józio pyta. Tutaj, majstrze, raty, raty, pewnie księżna rodowita. Cicho, Józiu, słuchaj taty. Przy wąwozie tamki stoi zrujnowane już zamczysko. Tam nie trafi, kto się boi, bowiem w lochach ciemno, ślisko. Jednak na dnie tych podziemi jest komnata kryształowa, co się złotym blaskiem mieni. Tam się owa postać chowa. W samej głębi staw połyska, w wodzie złota kaczka pływa, a gadają tak ludziska, że się w niej królewna skrywa, czarem zdjęta w kaczki postać, złotym okiem w mroku łypie.
Ktoś się do niej zdoła dostać, tego złotem wnet obsypie. Ale tylko w noc sobótki, kiedy wianki płyną Wisłą, tylko wtedy na czas krótki widnym bywa to zjawisko. Wszak to dzisiaj tak gadali noc sobótki, Andzia rzecze. Wielu chłopców ognie pali, wiele dziewcząt wianki plecie. Przestań, Andziu, słowa mnożyć, jeszcześ młoda, córuś miła, gdyby matka mogła ożyć, to by ci wytłumaczyła, co innego wianek uwić, z chłopcem przez ognisko skakać, co innego drogę zgubić w lochu ciemnym i zapłakać. Kto w tę noc chce żyć z ochotą, z drugim w tańcu ręce wznosi. Komu w głowie tylko złoto, ten się samo zgubę prosi. Wielu śmiałków próbowało, ale żaden nie powrócił. Złoto wielu zdobyć chciało, lecz ślad po nich. Majster ucichł. No, już zmierzcha, lepiej ruszę. Andziu, miej na wszystko oko. Parę groszy dostać muszę. I otworzył drzwi szeroko. Gdy otwierał, Józio w garści pajdę chleba miał przy ustach. Gdy je zamknął, Andzia patrzy, garstka Józia nagle pusta. Tylko gęba mu się śmieje, strzela w koło dziwnym wzrokiem. Już wiedziała, co się dzieje. Poszła sprzątać szybkim krokiem. Józio zmacał chleb w kieszeni, bo go do kieszeni schował. Miotłę wziął, co stała w sieni, i zaśpiewał takie słowa. Szewską dratwę wsuwam w szydło, palce wprawiam w szybki bieg, tak jak Andzia nitką z igłą kładę równy ścieg. Majster Grzela mnie nauczył, jak cholewki zszywać mam, lecz by całe buty uszyć nie potrafię sam. Józiu, przynieś wody z beczki tej, co stoi pod gruszą, tylko nie rusz ni gruszeczki, jeszcze z miesiąc dojrzeć muszą. Dobrze, Andziu, daj wiaderko, zaraz wody ci naniosę. I wróć szybko. W twarz jej zerknął, wsunął w buty stopy bose. Jestem Józio Burczybrzuszek, brzuch mi ciągle marsza gra. Niechby 10 słodkich gruszek połknąłbym raz dwa. Cały kosz z ciężkości wklęsły, a w nim gruszki ze 102, ażby mi się uszy trzęsły, tak bym wcinał je.
Ram tam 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 tam. Ale zaraz chęć mu przeszła, bo nad beczką sięgnął w górę, sprawdził, twarde jak podeszwa i zielone jak ogórek. Gdy sprzątnęli dom w połowie, Andzia mówi tak do Józia. Złotą kaczkę masz wciąż w głowie, widzę, śmieje ci się buzia, ale tatko rzekł nam cosik i to ładnie powiedzieli, że się samo zgubę prosi, kto radością się nie dzieli. O czym dumasz? Ja? Tak sobie, że naostrzyć muszę noże. Nie chcesz mówić? To ja powiem. W lochach wnet się zgubić możesz. Ja bym wzięła w grubym motku swój kordonek i po trochu rozwijała, będąc w środku, a zwijając wyszła z lochu. Bohatera tak zbawiła labiryntu Ariadna. Jeszcze mama mi mówiła. I że była bardzo ładna. Dobra myśl, pomoże komuś, ale mnie to na co, po co? Jeszcze, Józio rzekł, pół domu muszę sprzątnąć przed północą. Jak tam sobie chcesz, odrzekła. Chyba raźniej jest we dwoje, a ja bym ci... I uciekła, by zamiatać przedpokoje. A gdy Andzia smacznie spała, majster z kupcem wiódł dysputy, Józio wstał, by nie skrzypiała żadna deska, ściągnął buty i powoli, cichusieńko, jak po linie linoskoczek, bosy się do sieni przemknął, wyszedł na dwór, przetarł oczy, spojrzał w górę. Księżyc łysek właśnie się za chmury schował. Zaraz jednak znowu wyszedł, ale inny, jakby głowa majstra, co na Józia zerka i tak mówi, sam się prosisz. Coś jak majstra twarz z lusterka sroży oko, brew unosi. Zadrżał szewczyk z wielkiej trwogi i miast gadać z ową głową wziął czym prędzej zapas nogi w górę. Pobiegł przez Mostową, przez Barbakan, Stary Rynek, Plac Zamkowy i Krakowskie. Dobiegł Józio w pół godziny aż na wzgórze Dynasowskie. Stamtąd widział już zamczysko. Zwolnił nieco, podniósł oczy. Księżyc wisiał całkiem nisko, uśmiechnięty i uroczy, jakby nigdy nie był inny, jakby zawsze jasno świecił, tak pogodny i niewinny, jak są tylko śpiące dzieci. Czy mi tylko się zdawało to, co majster rzekł nade mną? To pewnie w brzuchu grało. Ruszył dalej w nockę ciemną.
I choć z braku animuszu nie śmiał Józio pełnym głosem, zaczął nucić dla swych uszu wesołego coś pod nosem. Jestem Józio Burczybrzuszek, brzuch mi ciągle marsza gra. Złotą kaczkę znaleźć muszę, choćby była zła. Bo kto głodny, ten zły czasem, ale gdy ma pełen brzuch, gdy popuści dziurkę w pasie, dobry z niego druh. Ram tam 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 tam. Choć zaklęta to królewna, jak powiadał majster Grześ, kaczka przecież nie jest z drewna, musi też coś jeść. Jak ją znajdę, dam jej chleba, com ze stołu majstra wziął. Pewnie głodna, więc potrzeba, bym odnalazł ją. Rychło znalazł się w zamczysku i po skarpy stromym stoku ostrożniutko, jak po rżysku, zaczął zsuwać się na boku. Nogą macał każde drzewo, kępę trawy, ostu liście. Wpierał prawą, potem lewą spuszczał niżej zamaszyście. Nagle stracił grunt zupełnie. Ręką chwycił się leszczyny, dobrze choć, że mimo pełni nikt nie widział jego miny, bo zestrachał się nie lada. Każdy w sercu czułby trwogę. Gdy się w taką jamę wpada, można przecież złamać nogę. Czarna dziura ziała w ziemi, ciemna, że choć wykol oko. Czyżby wejście do podziemi? Józio zaśmiał się szeroko i choć jeszcze w traf nie wierzył, jął gramolić się po trochu, aż tu chmara nietoperzy wyfrunęła z głębi lochu. Cofnął się. Od potu lepki z twarzy zniknął mu uśmieszek. Taka ciemność, nie przelewki, lepiej w lampce ognia skrzeszę. Wszedł do lochu i po chwili ujrzał schody w dół wiodące. Nisko z lampką się pochylił, a tych schodów są tysiące. Te na ukos, tamte proste, jedne w lewo, drugie w prawo i nad nimi, niby mostem, idą inne w łuk krzywawo, a tak gęsto się splatały, nie chcąc się z drugimi spotkać, jakby się tu poplątały sznurowadła w damskich botkach. Zamarł szewczyk w niepewności, schodów gęstwa, w uszach głusza, tylko z dołu, z odległości coś się chyba pluszcze, rusza. Chrząknął z nerwów, otarł usta, spytał, kto tam? Głucha cisza. Jakby głębia była pusta, jakby nikt go nie usłyszał. Po czym coś się roześmiało, echem dudniąc o tam, o tam.
Basem mu odpowiedziało, jak olbrzymi hipopotam. Poczuł ciarki. Trudna rada. Jest ktoś, nie ma, nic nie zmienia. Wracać teraz nie wypada. Więc się zabrał do schodzenia. A że schodów było mnóstwo, ślisko, zimno, niczym w grobie, by się rozgrzać i nie usnąć, zaczął podśpiewywać sobie. Jestem Józio Burczybrzuszek, brzuch mi ciągle marsza gra. Złotą kaczkę znaleźć muszę, choćby była zła. Bo kto głodny, ten zły czasem, ale gdy ma pełen brzuch, gdy popuści dziurkę w pasie, dobry z niego druh.
To był bezpłatny fragment. Po więcej zapraszamy do aplikacji Audioteki.